영자 Sunday, or take a day into a show, or invest it for Christ's sake. You want me to become one of those Wall Street boys? Don't obsess me, Tommy. I'm trying to teach you the ropes, so you don't get strangled by them. You ever have a dog, Tom? Sure. A little wet when I was a kid. When I was eight or nine, before I came over from the season, I had this beautiful skinny of de la. flash money around, you're a bitch in heat, and everyone in that club is now looking to fuck you. And once you get fucked, you're not good to us. Do you understand? He wanted a tussle, but he's not smart enough to run anything. Sam is loyal, but he has no vision. But you, tell me? you could run this town someday. Well, I appreciate that, Frank. So, what happened to the dog? The dog tried to drown. Yy, przyjażdżka za miasto. Witam Was tutaj, Miko w już dziewiątym odcinku z gry mafia edycja ostateczna. Poznaliśmy niezwykłą historię o ukochanej suczce Franka. see the trucks bringing the ship into the city, but I want you to go with him. next an extra pair of eyes. Make sure it all goes smoothly. Okay. Get the car from Ralphie to be totally at the warehouse. He's got heaters in case you want into any trouble. Sure, Fred, no problem. Good. I ten deszcz nadaje takiego klimatu dla tej misji. Nadaje klimatu i troszeczkę nawet wpływa na, na odbiór tej misji, nie? Coś mi się z gardłem zadziało za i nie mogę po prostu mówić. O, jeszcze przewaliłem na dzień dobry. Znaczy tu, nie? Ale fajnie w tunelu. Tak. Powiem Wam szczerze, że obejrzałem sobie tak w międzyczasie przez ten okres yy, mafię tylko, że nie tylko, że tą oryginalną z 2002 roku i zauważyłem taki wiecie, kilka let's play'ów, troszeczkę też poczytałem nie chciałem do końca, żeby sobie tam fabuły zdradzać, żeby nie miał niespodzianek w tej grze, bo wiem, że fabuła jest w sumie ta sama, ale kilka drobiazgów zmieniono między innymi jak uciekaliśmy przed tymi gangsterami, to Salieri, znaczy inaczej, Pauli od Saleriego zabił tych dwóch gości w oryginalnej mafii z przed 22 lat, a w tym remake'u obejrzyjcie, to był chyba drugi odcinek. Oni po prostu zostali przepłoszeni. Więc to jest ciekawa rzecz. Tam też przez cały czas grała yy, muzyka z lat 30. i bardzo dużo jazdy było. Natomiast tutaj można włączać, wyłączać radia i tak dalej. Na razie, kurcze fabuła się zapowiada bardzo ciekawie. No, no i taki odcinek od razu w Dzień Dziecka, jako taki prezent. 1 czerwca. No, w tym miesiącu będzie bardzo dużo odcinków z mafii. W tym miesiącu raczej już się już zakończymy. Tak mi się wydaje, patrząc na, na rozdziały, gdzie pod kołami Włazisz. Jestem ciekawy, jak to się właśnie dalej potoczy. To tutaj. No i ścieżka dźwiękowa to jest też coś bardzo mocnego w tej grze. Ostatnio też słuchałem sobie. Również nadaje świetnego klimatu do całej fabuły. Sam, gdzie ty jesteś do cholery? Kurczę, jeszcze ta burza. A przeczytajcie sobie, co ja jestem. Staram się również bardzo dokładnie tutaj analizować wszystko, jak najwięcej tych yy, gazetek czy tam notatek przeglądać. Patrzcie. O kurczę. All reflex. I karabin ma kurde. Tam się jeszcze jeden czaj. No właśnie. No to przerobanek takich, nie do mnie kopoty z policją. W takim razie, to w takim razie. 哇哦！Wow. O, w końcu porządny karabin. Przeczytajcie notatkę. Tutaj pewnie jest. No, gdzieś tutaj normalnie musi być, ale czuć taką straszną atmosferę w tym miejscu normalnie. Jakby nawiedzone, czy coś jak w stodole. Ło! Wow. O kurde A Mołotowa towa sobie pierdyknąłby Nie wiem co się stało. Straciłem przez chwilę panowanie w kontrolerze. Dobra, jeszcze raz od nowa No nie. Myślałem, że to gangsterzy kolejni. Nie do nich strzelać, kurde.